Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będę robił kolejne wiedźmińskie zlecenie na Skellige. E, no i to wiedźmińskie zlecenie bardzo ciekawie ma w ogóle nazwę, bo nazwa tego zlecenia to Smok. E, dziwne, żeby w Wiedźminie trzy był smok. E, zapewne będzie to coś innego, no ale nie wiem. E, bo chociażby w Wiedźminie dwa był smok, tyle że w takiej zwykłej jakiejś pobocznej misji na Skellige raczej bym się go nie spodziewał, no ale no zobaczymy, co to będzie. E, no i oczywiście misja się rozpoczyna prosto pod punktem szybkiej podróży. Oj, widzę, że to jest tak samo jako wykrzyknik, to zlecenie się liczy, więc wykrzykniki na Skellige od razu mi się zrobią, bo tu wszystko tak działa, że zlecenie wiedźmińskie to jest wykrzyknik. Chyba że się zdziwię, na przykład wykrzyknik będzie obok, a zadanie obok. I tu są dwie rzeczy, to byłoby bardzo fajnie, ale zapewne tak nie jest. A nie, jednak jest tak.
O, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
Powiedz coś o tym smoku. Jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Porozmawiajmy o nagrodzie, bo tyle co dajesz za smoka, biorę zwykle za Nekkera.
No i tu powiem maksymalną stawkę, skoro to, skoro to smok. Bo to i tak czterysta koron za smoka. To śmieszna nagroda.
Co? Tyle to nawet za smoka nie dam.
Dobra, dam trzysta pięćdziesiąt osiem.
Co? Tyle to nawet za smoka nie dam.
Uj, trzeba zejść teraz do trzystu sześciu.
Sporo. No ale smok to nie byle co, niech będzie. Zgadzam się.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na trzydziestu dwóch wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany. Mógłbyś je opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
Czyli tutaj w jednym miejscu mam i wiedźmińskie zlecenie i wykrzyknik. Wykrzykników na Skellige jest bardzo mało mimo wszystko, więc ja je zrobię po zleceniach wiedźmińskich od razu na Skellige. Nie będę przechodził do innego regionu robić zleceń wiedźmińskich, tylko jeszcze tutaj porobię sobie wykrzykniki. E, no ale dobra, idę obejrzeć te ciała.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak... Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Gdzie znaleziono ciała?
Na po...
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę. Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
E, zapewne będzie to jakiś zwykły słaby potwór. No, <laughs> jeśli miałby to być prawdziwy, potężny smok, no to ta nagroda trzysta koron trochę nie pasuje, tylko bardziej jakieś trzy tysiące koron powinienem dostać za smoka. No ale dobra, zbadam mm, ślady.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił. Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża.
Bardzo ciekawe właśnie, co to będzie. O, tutaj. I to będzie chyba to leże. A nie wiem, coś tu jest.
Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
Mhm, czyli trzeba wrócić do tego, co mi zlecił to. No to widłogon, no to widłogony są raczej bardzo słabe.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę. Jak się woła owcy? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie, chodź, idziemy polować na widłogona. I owca! Ruchy, ruchy, owca!
Czyli teraz z prawej. Rzeczywiście ta owca biega, tak jak on mówił. O nie, biegnie w tą stronę. Gdzie ona jest? O nie, no w wodzie. Przejść z tą owcą to będzie fatalne. Jakoś mi się udaje, ale ciężko to bardzo idzie. No i czemu ona nie idzie? O.
Doprowadziłem ją nareszcie. I jest smok. Nawet nazwany jest smok. Ale duży ten widłogon. Wole mi jeszcze dużo życia zabiera.
No dalej.
Ja z nim przegram. O, Igni. Igni jest dobre na tego smoka. Czyli jak już mam sposób, to jest bardzo prosto. Jak zabił mnie w ostatnim momencie. Już byłem tak blisko do pokonania go.
Owca, ruchy, ruchy, owca!
I jeszcze trzeba owce prowadzić. Już myślałem, że już do walki mnie z powrotem, na początek walki mnie przeniesie, a tu jednak na początek drogi z owcą. To się nie da tak iść, bo ona jakoś idzie bardzo wolno. No i się zatrzymuje. I udało mi się ją doprowadzić bardzo szybko, na szczęście. No przecież już jest na tym obszarze. Czemu się nie zaliczyło? Jest. Gdzie jest smok?
Laku.
I się rzucił na mnie, teraz mnie jakoś onieruchomił. Ale mu dużo zadałem obrażeń. Ale on mi jeszcze więcej. To może pierw bym sobie w ogóle znak Quen wrzucił. I teraz dopiero wezmę Igni. Muszę odskoczyć. Ten smok to jest poważny przeciwnik. Ja mam zbroję bardzo słabą i w tym jest problem. I jeszcze jeden strzał i jest pokonany. I owca niestety też zginęła przy tym.
Zginęłaś w słusznej sprawie, owco. Niech ci ziemia lekką będzie.
Skóra widłogona, smocze łuski, ślina potwora, oko potwora, mutagen z widłogona, miecz i trofeum z widłogona. E, no i zobaczę, co to za miecz. Niestety słaby. Sprzedam go sobie, bo akurat kasę za niego dostanę. Tyle, że nic nie mogę dostać lepszego niż ten miecz. To jest bardzo dziwne, co to jest za jakiś potężny miecz mam.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem? Jadem strzykał?
Tak. I złote łuski miał, a dym mu buchał z pyska niby z komina.
Wszystko jak w pieśniach skaldów. Zasłużyliście na swoją nagrodę.
I rękę księżniczki, ale zadowolę się pieniędzmi.
Jest potwór, przychodzi wiedźmin.
No i trzysta sześć, jak miałem dostać, tak, dostałem zlecenie w smok. Zakończę zrealizowane. E, zobaczę sobie, czy ten smok wpisał mi się do bestiariusza. O, tutaj. Jest smok w bestiariuszu. No więc tutaj potworów mam już naprawdę mnóstwo. A wiedźmińskie zlecenia dopiero zaczynam robić, więc jeszcze powinno być ich dużo więcej. Ponieważ wiedźmińskich zleceń będę miał bardzo dużo na Velen oraz na Skellige jeszcze. E, a tutaj e, na Skellige jeszcze tylko trzy zlecenia. No i potem Novigrad, Velen, gdzie już będzie dużo więcej właśnie tych wiedźmińskich zleceń. Bardzo dużo tak naprawdę. Em, no i dobra, to byłoby już na tyle w tym odcinku i cześć.